Siemanko, tu Lena i witam w kolejnym filmie na moim kanale. Ze mną jest Dawid i Kaja.
Siemanko, ja zaraz będę na Brawl Stars.
Tak, Kaja za chwilę będzie, ją zaprosimy i zagramy sobie w piłkę, bo Dawid chce. Ja już wykonałam prawie wszystkie zadania z mojego, z moich misji, ale tego nie mam i tego, więc...
I dzisiaj będzie opening. Czemu Dawid mnie zaprosił?
I wiecie co, widzowie? Bo ja mam do was takie też pytanie, czy, w dziś, czy na przykład jutro otworzyć te, te rzeczy po prostu, czy może w innym odcinku to zrobię, jakbym zebrała megaboxa.
E, ciekawe, czy e, wiecie, e, kogo ja odblokowałam e, na tym?
Hmm. Gdzie?
E, gdzie? Na Alei Pucharów.
Mm. Piszcie teraz w komentarzu.
Dobra, mam pokazać już? Mogę? Ciekawe.
Tak weź. I bo ja y, zbieram na razie na punkty mocy.
Mam Colta wziąć?
Ej, opuściłam przez przypadek drużynę, sorki. Dołączam, dołączam, dołączam.
Kolty.
Pytam się w sensie. Okej? Gramy? Ej, ale ja nie będę mogła wybierać. No bo przez przypadek opuściłam drużynę. Długo coś to przywitanie trwało.
No, było. Max, Max, Max.
Hmm.
O nie, Max chciało mi trafić, ale nie trafił. Ale mi zimno. Ona mnie tu zaraz podjedzie!
Hmm. Pięknie!
Ale prawie mi podjechała, wiesz kto? Ta. Max. Ej, ja ją zabiłam, jak to? Tam.
Au, au, au. Pięknie, mój piesek zabił.
No.
Weź to, Dawid. Szybko idę. Bo widzę, że masz problemy. No, już masz. Po problemach. <laughs>
A nie padło.
Misiek, serio.
No teraz mam przyspieszenie, super.
Ja może stawię pieska na bramce, bo mogę. I patrz.
Nie mogę teraz!
I hop. Piesek i będzie przeszkadzać.
O nie, misiek!
Ale zrobiłam piękny.
No pięknie zrobiłaś. Bo ja padłam akurat. Serio. Masz ulta, Dawid.
Nie.
Właśnie widzę, że masz ulta. O, uleczył.
Dzięki.
Nie, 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 nie. Max, Max, Max. Max idzie tędy.
Kurczę, czemu? Nie. Musimy wygrać chociaż jedną rozgrywkę tutaj.
Nie. Ja mam ulta.
Ja też mam.
Padłam.
Ja jestem na bramce.
Hm. Chciałam zdążyć chociaż kawałek strzelić, żebyś miał szansę, Dawid.
Nie ma ulta ta.
Skąd wiesz?
No bo widać.
Mm.
Nie padłam, wy...
Widzisz?
Wybierzcie.
Dzięki.
Ja też mam ulta teraz.
Kurczę, czy oni widzą, jak ja piłkę rzucam? To nie fajnie, bardzo nie fajnie.
Nie, zaraz padnę.
Pa! Ta ta ta, pa ta ta ta, pa ta ta ta, pa ta ta ta, pa ta ta. Co ja zrobiłam? Weszłam w bramkę! Nie, ja mam za dużą rangę na Jessie.
A możemy już otwierać, bo nie mogę się powstrzymać.
Właśnie. Czy mam dalej zbierać i później sobie otworzyć? Bo Kaja, y, widziałam, że ona nie może, bo ma tylko jednego megaboxa do otworzenia.
Ale mogę otworzyć.
Ale poczekajcie, czemu ja tu wchodzę? Czemu ja tu wchodzę? Biorę inną postać.
Ja też.
Y, wezmę na mniejszej randze. Wezmę sobie może...
Ja naj, najmniejszej randze mam.
Albo weźmy inną postać.
A ja, wiecie co by ja chciałam? Mogę?
No na razie nie. Najpierw zagramy, wy, musimy wygrać piłkę, a potem wiesz, o co chodzi.
Jej, gwiazdki, ja lubię je. Serio? No i
I mamy przechlapane.
ja byłam w krzakach. Miny postawiłam. Jest! Uruchomił jedną. A jedna tam.
No jeszcze Brock. Jest!
Ale to jeszcze...
Ale farta miała mnie!
Bo ja cię też trochę chciałam bronić tam.
Ja tam pobiję ich, postraszę moimi bombami.
Ktoś mnie uleciał, ale to nic nie dało.
Znaczy coś dało, no.
Uleczenie. No ale nic nie dało.
No nie, Nita ma ulta.
No nie. On mnie zaraz zabije. Miśku, ja go pokonałam.
Ja zabiłam miśka. Ja go pokonałam?
Ja też.
No ale ja więcej. Kurczę! Jeszcze rozwalili nam bramkę, co jest najgorsze.
A ja padłam.
Mają łatwiejsze dojście.
Oczywiście postawię miny koło tego. A, ale to było fajnie.
Mm.
Tak, tak, jestem. Uruchomił miny, bo było koło niej.
Mega, uciekaj, mega! <laughs> Wiem, właśnie widziałam.
Nie, no znowu padnę.
A tam jest Dustin. Dustimie, przestań. A!
Cześć, Dustin.
Coś lagi ktoś ma, albo ja mam lagi. Nie! Nie! Kaja! Już myślałam.
Nie! Mm.
Dustimie! Dustimie! Co ja zrobiłam? Weszłam znowu, jaka jestem nieogarnięta.
Może faktycznie weźmy. Ojejku, nie chcę zadymy, ja chcę nagrodę.
Jej!
Ale wezmę inną postać.
Ale wiecie co, bo jest najlepszy w nagrodę, bo możecie postawić miny na ich, odra- gdzie się odradzają i to jest właśnie fajne.
Nie, bo oni yy, zdążą, bo nie mają jeszcze tą obłonkę, kiedy nie mogą.
No, spoko.
Więc nie na sam.
Tylko żebym was uleczał.
To dobrze, ale to jest zawsze dużo krzaków teraz na tej mapie.
Spoko, spoko. Spoko zawsze jest spoko. Ja zawsze sobie tak mówię, bo jest zawsze spoko. Oni idą botem.
Czy oni tam idą właśnie?
Nie, ja za...
Oni mnie biją!
Nie padnę.
Padnę, jak nie padłaś.
No.
Poko, dzięki.
Nie uleczyłeś mnie. Miałam najmniej życia na świecie.
A, ła, ła.
Pał, pałka ze mnie.
Co? Tu, tu są miny!
Dzia!
Ja widziałam te miny. O nie, tu są miny, widziałam je. Tutaj nie wchodźcie w tą okolicę, gdzie... Tutaj, gdzie jestem.
Kurczę, ja mam gadżet i go w ogóle nie wykorzystałam.
Tutaj nie... Nie wchodźcie tutaj, Lena! Lena! Lena, nie wchodźcie w krzaki te, bo tutaj postawił jeden minę.
Mm. To mnie denerwuje tylko.
Jest!
Nie!
Aj, bo postawiłam tam minę i... Bum. Wybuch.
Pięknie.
Wybuchła mina! O nie, tu są miny! Przed wejściem tu, gdzie są...
Kurczę.
Tu są miny. Nie wchodź tam! Bo tam są miny.
Wiem może.
Tutaj możecie, ale tu... No widzisz!
Dobrze, ale może nie zdążyłam uciec. Dzięki.
Ale tutaj są moje miny.
Poko jest zawsze spoko.
No, mnie też uleczył. A miałam tak mało życia!
Szybko tego El Primo, pięknie.
Ja go załatwiłam.
Wiem, właśnie widziałam.
Spoko zawsze jest spoko. Spoko jest. Spoko. Spoko, spoko, zawsze jest spoko. O nie, ona ma mało życia. Ta, która mnie zabiła. Ona jest...
Najpierw sobie to zabijemy, to ich działko, bo to denerwuje
O nie, wpadłam.
bardzo.
Jest, weszły w moje miny. W depu, w sensie. No i teraz kładę miny tu. A chciałam już kłaść.
Żadnej rozgrywki nie wygraliśmy. Cały czas tam wchodzę. Nie wiem czemu, ale tam wchodzę. Jeszcze, że mi ciężko grać. Ja w nagrodę już tu nie mam.
Lena, obróć, e, obróć mno.
Nie można grać w wydarzeniu. No i co?
No.
No.
No i patrz. Pokaż mi co. <laughs> Dobra, ja...
Nie.
Wiecie co, ja mogę teraz wziąć Poco, bo mi się Poco będzie dobrze grać.
I pokażę wam minkę, jak, jaką ma Bob minkę. Tak.
Wiem. Iku, ile wy tam piszecie?
No to ja wybieram.
Okej. Przestańcie.
Bull, let's go.
Ból?
Tak, bull, let's go.
Ja idę na wyskocznię.
Ale daleki zasięg Poco ma.
A, a, a. Nie padłam. Tylko Panka nie padła. I Dawid, który już padł.
<laughs>
Czemu wszyscy na to, a nie na mój? Dobra, żeby on nie ze Nie traf.
Mhm.
Nie traf na mnie. O nie, to są miny!
Ciu!
Ale ty wystrzeliłaś się. Super. Wdep w moje miny. Nie! Nie! Nie mogę odrobić tego.
Nie, nie, miny, serio.
Właśnie ja, ja omijam!
Nie, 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 nie.
Trochę omijam.
Mega, dawaj! Dawaj mega, bo jesteś mega.
Ja jestem właśnie mega. Tutaj da, damy.
Dobra, ja się chowam za to i będę taki cwaniak! <gasps> Prawie!
Mm, mm, mm. Mm, mm, mm. O, ho, ho. Jestem zła. Ja nie mam żadnej postaci na mojej randze, ale nie potrafię grać burle, bólem. Dlatego mam go na siódmej randze. Ja bardzo chcę mieć ośmiobitowca albo chociaż Ems, bo Ems ma więcej pucharków. Dobra, zagram sobie ośmiobitowcem, wypróbuję go i za chwilę będziemy kończyć, jak wypróbuję sobie.
Halo, halo!
Jak skończę próbować, bo mam...
Mówimy go!
Ale daleki zasięg.
Halo, halo, mówimy go!
Nie, bo i tak musimy kończyć za chwilę.
No to weź, o, zagrajmy tą ostatnią.
Nie, bo już i tak kończymy. Ja się będę żegnać z wami na ośmiobitowcu? Z ośmiobitowcem można powiedzieć.
Dobra.
Dobra, to my się już z wami żegnamy. Pa, pa!
Pa!
Papa.